Czołem, moi drodzy. Nie wiem jak wy, ale ja zanim zakupię jakąś grę na VR, lubię zapoznać się z jej recenzją zarówno na portalach branżowych, jak i na YouTubie. Kiedy zastanawiałem się nad kupnem gry Sniper Elite, niestety na polskim YouTubie albo w ogóle nie było recenzji, albo ewentualnie można było się zapoznać z gameplayem. Dlatego postanowiłem, że sam taką recenzję nagram. Jeżeli chodzi o fabułę, sprawa wygląda dosyć prosto. Przenosimy się do Włoch lat 40. i wcielamy się w rolę elitarnego snajpera, który jest członkiem ruchu oporu i walczy przeciwko nazistom. Czy jest to znany z poprzednich odcinków serii Karl Fairburne? Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam. Poznajemy gościa w momencie, kiedy siedzi sobie na werandzie, przegląda swój pamiętnik i wspomina czasy wojny, mówiąc, że jeden nabój może zmienić całą historię. Albo jeszcze inne teksty typu: ja po to walczyłem, żeby oni nie musieli walczyć. I wtedy widzimy rodzinkę tego pana. No i przechodzimy do jego przeszłości i wtedy tak naprawdę wcielamy się w rolę tego snajpera i już rozgrywamy poszczególne misje. W każdym razie tą fabułą nie przejmowałbym się za bardzo, bo pomimo 18 misji, które na nas czekają, nie będzie ona Was za bardzo angażować. Wszystko sprowadza się tak naprawdę do tego, że mamy zrealizować konkretny cel. Najczęściej jest to wyeliminowanie jakiegoś wroga, podłożenie jakiejś bomby, czy może eksploracja terenu i przejście od punktu A do punktu B. Sama gra została wydana w lipcu 2021 roku i jest to efekt współpracy zarówno studia Rebellion, jak i innych studiów, które pomagały w przeniesieniu tej gry do VR-u. Natomiast nie można tej gry nazwać portem, ponieważ jest to całkiem osobna kampania, która opiera się właśnie na tych 18 misjach, o których wspomniałem do tej pory. Jeżeli chodzi o grywalność, gra prezentuje naprawdę wysoki poziom. Zresztą nie oszukujmy się, od czasu wszelakiej maści FPS-ów, gdzie można było postrzelać do nazistów, zawsze ten element rozgrywki cieszył najbardziej. Fajne jest to, że gra pozwala Wam utrzymać własny styl rozgrywki. Jeżeli zależy Wam na tym, żeby zostać w cieniu, chować się za przeszkodami, no to tak naprawdę możecie to realizować i nie zwracać na siebie uwagi w ogóle, jeżeli chodzi o Waszego wirtualnego przeciwnika. Natomiast jeśli lubicie po drodze zabrać jakiś pistolet maszynowy bądź innego gnata, no to też możecie spokojnie biegać z tym po całej mapie, rozwalać wszystkich przeciwników i gra również Wam na to pozwoli. Także wybór tutaj należy do Was. Istnieją pewne mankamenty, które wprowadzają problem z grywalnością. Myślę tu szczególnie o tym, że na poziom imersji wpływa na przykład to, że środowisko, które jest wokół nas, nie jest do końca interaktywne. Niektóre rzeczy, tak zwane znajdźki, możecie sobie zabrać, włożyć do kieszeni i tak dalej. Natomiast wszelkie Przedmioty typu telefony, różnego rodzaju dokumenty, czy te rzeczy, które są ustawione na półkach, no niestety tego nie weźmiecie, nie dotkniecie, a często nawet jeżeli wyciągniecie dłoń, to ona przejdzie na przykład przez ścianę albo przez tą półkę. Jest to niedopracowane i wpływa też na poziom odbioru tej gry. Pewnym mankamentem wpływającym na poziom rozgrywki jest to, co tak naprawdę powinno być bardzo dopracowane, czyli strzelanie snajperką. Zdarza się niestety, że kiedy weźmiecie snajperkę i zaczniecie celować, to w lunecie zamiast na przykład wroga zobaczycie czarny ekran, czarną przestrzeń. I dopiero odpowiednie manewrowanie tą bronią spowoduje, że ten obraz się poprawi. Nie wiem, dlaczego ten błąd do dzisiaj nie został wyeliminowany, no ale niestety znacząco wpływa na komfort rozgrywki. Jeżeli chodzi o samo strzelanie, no to nie zabraknie tego, czym szczyci się seria Sniper Elite, czyli takiej rentgenowskiej kamery. Jeżeli dobrze strzelicie, dobrze traficie swojego wroga, no to możecie liczyć się z tym, że zostaniecie nagrodzeni slow motion. Jesteśmy pociskiem, lecimy w stronę wroga i nagle trafiamy w odpowiednią jego część. I ta część się rozbryzguje, a my z kolei możemy to podziwiać za pomocą tak zwanej rentgenowskiej kamery, czy też X-ray cam. No i robi to naprawdę wrażenie, szczególnie w VR-owej technologii. Także to wielki plus dla tej rozgrywki. Grafika niestety nie jest może na najwyższym poziomie. Powiedziałbym, że jest niezła, ale nie szokująca. Modele postaci nie są szczególnie skomplikowane i powtarzają się, więc tego Niemca, którego spotkaliście w pierwszej misji, to możecie spokojnie spotkać w 18, mimo że zabiliście go już 15 razy. Ale o ile te modele są jeszcze w porządku, no to niestety środowisko jest zrobione z bardzo niskich tekstur. Ale przecież nie samą grafiką człowiek żyje, najważniejsza jest grywalność. Tutaj też warto wspomnieć o inteligencji, sztucznej inteligencji, zarówno wroga, jak i waszych kompanów. Sprawa wygląda tak, że o ile wrogowie jeszcze próbują jakoś chować się za te przeszkody, wykorzystywać swoje umiejętności, to wasi kompani po prostu pędzą wśród tych wrogów po to chyba tylko, żeby jak najszybciej otrzymać kulkę. Więc tutaj ta sztuczna inteligencja niestety trochę razi. Kolejną rzeczą, którą warto byłoby poprawić, jest animacja. Często niestety będziecie świadkami takiej sytuacji, kiedy postrzelicie wroga, on już praktycznie dogorywa i jego głowa, ręka czy noga zostanie wlana w beton. Czyli te tekstury będą się tak przenikać, że będzie wyglądało to bardzo nienaturalnie, no i niestety będzie wpływać na negatywny odbiór tej rozgrywki. Też nie podoba mi się, albo może nie do końca mi się podoba w tej grze to, że ona stosuje taki jeden trik, który sztucznie zawyża czas poświęcony tej grze. Wyobraźcie sobie, że gracie, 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 jesteście już na przykład w 11, 12 misji i nagle okazuje się, Że brakuje Wam gwiazdek, żeby przejść do kolejnego poziomu. Po prostu nie możecie uruchomić kolejnej planszy, kolejnej mapy, ponieważ gra informuje Was, że brakuje Wam dwóch gwiazdek, żeby zagrać w ten etap. I co robicie? Niestety musicie cofnąć się do którejś z misji, którą sobie wybierzecie, przejść ją jeszcze raz i zwrócić uwagę na dany fragment gry, który pozwoli Wam zdobyć gwiazdkę. To mogłaby być na przykład misja, w której za pomocą jednego rodzaju broni musicie zabić 15 przeciwników. Albo inaczej, musicie na przykład zdobyć 5000 punktów i wtedy dostajecie taką gwiazdkę. Czyli gra dosyć sztucznie zawyża swoją żywotność poprzez właśnie takie sztuczki. Na pewno dużym ukłonem w stosunku do polskiego gracza jest to, że gra posiada polskie napisy. Nie jest to standardem w VR-owej rzeczywistości, także należy to zdecydowanie docenić. Jeżeli chodzi o udźwiękowienie samej gry i muzykę, to powiem tak, muzyka jest, nie przeszkadza, ale też nie wyróżnia się niczym specjalnym na plus. Po prostu gdzieś tam sobie plumka w tle i nie zwraca szczególnej uwagi. Natomiast udźwiękowienie moim zdaniem stoi na bardzo wysokim poziomie, ponieważ każda broń ma swoją dedykowaną liczbę dźwięków. Fajnie słychać moment przeładowywania, moment strzału, wybuchy też są całkiem spoko, dobrze też słychać przeciwników, bądź też przejeżdżające czołgi, latające samoloty. I tutaj trzeba zwrócić uwagę na jeszcze jeden ciekawy patent. Jeżeli preferujecie właśnie taki styl rozgrywki, w którym chcecie być w cieniu, nie chcecie się za bardzo wychylać, zwracać na siebie uwagę, to z pewnością pomoże Wam właśnie sytuacja związana z dźwiękiem. Otóż gra co jakiś czas informuje nas, że w danym momencie istnieją dobre warunki dźwiękowe, żeby oddać strzał, ponieważ ten hałas, który w grze się pojawia, przykryje dźwięk tego wystrzału. I dzieje się to na przykład w takich przypadkach, kiedy przelatuje nad nami jakiś samolot, bądź też jesteśmy w jakiejś fabryce i te maszyny działają na tyle głośno, regularnie co jakiś czas, że w danym momencie, kiedy strzelimy do tego wroga, no to okazuje się, że tego strzału nie będzie słychać, a my nie zwrócimy na siebie uwagi przeciwnika. Więc to duży plus. Dużym plusem tej gry jest szeroki wybór broni. Począwszy od pistoletów, przez pistolety maszynowe, karabiny, wszelkiej maści snajperki, a kończąc na wyrzutniach rakietowych. Możemy też oczywiście posługiwać się granatami, ale tak szczerze normalny sposób rzucania tym granatem jest dosyć uciążliwy i problematyczny, dlatego z reguły wykorzystuje się przycisk właśnie na kontrolerach Oculusa, żeby bezpośrednio trafić tego przeciwnika tam, gdzie chcemy rzucić tym granatem po prostu, bo samo rzucanie, tak jak mówię, rozwiązane jest w sposób dosyć kiepski. Jeżeli chodzi o strzelanie, najbardziej moim zdaniem dopracowane jest strzelanie oczywiście ze snajperek, natomiast strzelanie z pistoletów maszynowych, z biodra, no to już powoduje taki problem, że musimy rzeczywiście dobrze sobie ustawić tę broń, żeby wiedzieć w ogóle, gdzie strzelamy. Sam sposób zmiany magazynka przy tych broniach jest moim zdaniem dobrze rozwiązany, ponieważ wpływa w wysokim stopniu na taką przyjemność rozgrywki, jeżeli chodzi o samą imersję, ponieważ sięgamy sobie po ten magazynek, ładujemy tę broń, i dopiero możemy być gotowi do strzału, więc to jest dosyć ciekawe. Ważnym elementem, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, jest również to, że gra nie ma trybu sieciowego, a zatem musicie być przygotowani wyłącznie na kampanię pojedynczego gracza, która wedle różnych notowań zajmie Wam około 5 godzin. Mnie zajęła trochę dłużej, ponieważ ja za późno ogarnąłem, że trzeba te gwiazdki zbierać, więc musiałem się cofać do tych poszczególnych poprzednich misji, ale ogółem nastawcie się mniej więcej na ten czas rozgrywki. No i przyszedł czas na podsumowanie. Sniper Elite VR to moim zdaniem obecnie jedna z najlepszych gier dostępnych na Oculus Quest 2. Owszem, ma swoje mankamenty, które wpływają na poziom odbioru rozgrywki, ale przynosi naprawdę sporo frajdy. I teraz spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy warto tę grę kupić. Ona obecnie, w momencie kiedy nagrywam ten materiał, jest warta około $30. I sprawa moim zdaniem wygląda tak. Jeżeli jesteś fanem FPS-ów wojennych, nie masz się co zastanawiać, kupuj, graj i naprawdę będziesz zadowolony. Będzie Pan zadowolony. Jeżeli nie jesteś fanem FPS-ów wojennych, ale chciałbyś się sprawdzić w tych klimatach i zobaczyć, czy to dla Ciebie, poczekaj na jakąś promocję, być może dysponujesz kodem rabatowym, czy to powitalnym, czy też tym kodem rabatowym 30%, albo na przykład widzisz, że gra jest na promocji, wtedy też bym się nie zastanawiał i kupować. A jeżeli liczysz na super grafikę, praktycznie bezbłędną rozgrywkę, no to tutaj można by się zastanowić, ta gra chyba nie jest dla Ciebie. A zatem, moi drodzy, być może Wy sami już jesteście posiadaczami Sniper Elite VR, macie je w swojej bibliotece i możecie się podzielić swoją opinią. Dajcie znać, czy gra spełniła Wasze oczekiwania, a może są jeszcze jakieś aspekty tej gry, na które ja nie zwróciłem uwagi, a byłyby istotne z punktu widzenia podejmowania decyzji, czy warto taką grę zakupić. Także dajcie znać w komentarzach. Ja serdecznie Was pozdrawiam i dziękuję za to, że byliście ze mną w tym materiale. Do zobaczenia!